Być może jest tak, że właśnie kupiłeś swój pierwszy wymarzony rower szosowy i być może jeszcze nie wiesz o tym, że kolar, kolarze szosowi to jest specyficzna grupa yy, użytkowników dwóch kółek. Być może nie wiesz o tym, że to jest wyjątkowe, niepowtarzalne grono pewnego rodzaju środowisko, które rządzi się swoimi prawami. Być może nie wiesz, że panują tutaj żelazne zasady, pomimo tego, że jest to społeczność bardzo otwarta, bardzo życzliwa, wszyscy pełni pasji do, do kolarstwa, aczkolwiek są pewne zasady, które bezwzględnie należy przestrzegać. Ło, stado saren. Wręcz pewnego rodzaju savoir-vivre kolarski, niepisane zasady, dekalog wręcz bym powiedział, prawd i, i dogmatów, które są świętością. Jeśli jesteś początkujący, masz prawo nie wiedzieć, masz prawo się pomylić i to ci zostanie przebaczone. Aczkolwiek prędzej czy później wybierzesz się na swoją pierwszą ustawkę szosową i być może nie chciałbyś wypaść jak lamus i wtedy, znając chociaż część z tych zasad, można zabłysnąć, można w środowisku się pokazać i można zaimponować. Być może jesteś dinozaurem kolarstwa i nie, nie do końca śledzisz na bieżąco aktualne trendy, bo te zasady się zmieniają, dochodzą nowe, trzeba yy, na bieżąco sobie aktualizować, więc tym bardziej odcinek dla Ciebie. Pierwsza zasada, może nie tyle co zasada, tylko wskazówka, że rower szosowy to rower szosowy i bez względu na to, czy to będzie stary, wysłużony od dziadka z garażu trzydziestoletni huragan, bez względu czy to będzie Triban z Decathlonu, czy to będzie karbon, aluminium czy stal, szosa to jest szosa i za to należy się szacunek, więc tym się nie przejmuj. Okej, ale są zasady, których absolutnie nie należy popełniać, są rzeczy, których absolutnie nie należy robić i są rzeczy po prostu, których nie wypada, a wręcz jest niestosowne. Zatem po kolei. Zwróćmy uwagę, rower szosowy został zaprojektowany w taki, a nie inny sposób. Cała masa ludzi, inżynierów, projektantów poświęcała wiele godzin, aby ten rower wyglądał tak, jak, tak jak wygląda. Zatem doczepianie do ramy wszelkiego rodzaju toreb na ramę, pod siodło, wielkich, brzydkich i oszpecających jest absolutnie niedopuszczalne, wręcz wykluczone. Zademonstruję. Jak to by wyglądało, Spójrzcie tylko na to. Jak to wygląda. To jest skandal, niedopuszczalne, karygodne, absolutnie pod żadnym względem. Żadna torba na ramę, żadna podsiodłówka, jakaś wielka, ohydna. To w ogóle nie wchodzi w grę. Żegnamy się z takimi praktykami. Precz. Rower ma być gładziutki. Rower ma wyglądać schludnie, estetycznie. Won mi z tym. Dopu- Dopuszcza się w pewnych kręgach absolutne minimum z minimum, czyli podsiodłówka tej mniej więcej wielkości, mieści dętkę, mieści nabój, ewentualnie to wszystko. Montujemy pod siedzeniem, demonstruję. Ewentualnie to jest maksimum, na co możemy sobie pozwolić, ponieważ świat poszedł do przodu, pojawiły się torby na kierownicę, aczkolwiek temat kontrowersyjny. Nie mówię, że nie wolno, aczkolwiek nie, nie zachęcam, żeby nie było na mnie. Zapytacie pewnie, gdzie pakować wszystkie klukry, jak jedziemy na dłuższą trasę, jak się spakować, skoro w podsiodłówkę praktycznie nic nie wejdzie. Otóż pewien mądry człowiek kiedyś zaprojektował koszulkę kolarską, którą wyposażył w trzy duże, pokaźne kieszonki. I zasada kolejna mówi o tym, że kieszonki mają być wypchane po brzeg. Nieważne, czy wychodzicie na pół godziny, czy jedziecie do babci na obiad, czy jedziecie na dłuższą trasę, koszul- kieszonki w koszulce kie... kieszonki w koszulce kolarskiej mają być wypchane po brzegi. Wszystkim, obojętnie. Trawy nakładźcie, gaci, skarpet ma być tam pełno, ma widać, że jesteście kolarzami. To ma być po prostu wypchane po brzegi. Obojętnie co tam włożycie, ma widać, że jesteście poważnymi zawodnikami. Koluszka, koszulki mają być pełne, na ramię nie ma być nic, absolutnie, koniec, kropka. Takie są zasady, takich zasad należy przestrzegać. Nie ma tematu. Kolejna ważna rzecz, mianowicie bidony. Bidony są na tyle ważne, pewnie zwróciliście, że bidon bidonowi nierówny. Są bidony małe, bidony duże. W kolarstwie szosowym, przykro mi bardzo, obowiązuje tylko i wyłącznie jedna słuszna pojemność. Mały pięćset, pięćset pięćdziesiąt, żadnych litrowych baniaków, żadnych zero siedem. Bidony mają być półlitrowe, koniec, kropka. Małe, schludne, nie ma tematu, nieważne. Chce się pić, nie chce się pić, bidon ma być mały, dwa takie same. Nie dopuszcza się, żeby były dwa różne. Absolutnie nie ma takiej opcji. Więc bidon taki, zapamiętać raz na zawsze.
Podobnie sytuacja ma się z kierownicą. Na kierownicy ma być czysto, ma być schludnie, żadnych zbędnych pierdół, ma po prostu lśnić czysto, czystością, ma lśnić przejrzystością, ma być picuś glancuś. Koniec, kropka. Na to, na ten temat nie dyskutujemy. Kolejna ważna zasada. Pomyślmy, rower bidony sobie omówiliśmy, to sobie omówiliśmy. Co tam jeszcze? Wyjątek, jeżeli chodzi o bidony i torby podsiodłowe, dotyczy ultrasów, aczkolwiek jeżeli jesteś początkującym, jeżeli dopiero zaczynasz, to musisz mi zaufać, ale ultrasem nie jesteś i tak szybko nie będziesz, więc zapomnij. Nie ma dużych toreb, nie ma bidonów dużych, koniec, kropka. Przejdźmy do ubrań, stroju kolarskiego tak zwanego. Jeżeli chodzi o strój, no to w zasadzie podstawowa zasada jest taka, że kupno yy, na Allegro repliki profesjonalnej drużyny kolarskiej nie należy do najlepszych wyborów. Ja wiem, że strój jest drogi, ja wiem, że on swoje kosztuje, to trzeba sobie uzbierać, trzeba zaoszczędzić, jedno piwko mniej, jedne chipsiki mniej, a łazią mnie komary. I się odłoży i będzie. Nie, repliki odpadają. Druga sprawa jest taka, rękawiczki kolarskie. Rękawiczki to są na siłownię albo na enduro, M T B. W szosie nie ma rękawiczek. Absolutnie won mi. Żadnych rękawiczek, nie ma tematu. Kolejna bardzo ważna i istotna sprawa, skarpety. Skarpeta ma być wysoka i żadnych stópek. Stópki do adidasków, do dżinsików. W kolarstwie ma być skieta, ma być wysoka, koniec, kropka. Nie ma tematu. No i chyba ostatni element, dosyć ważny, aczkolwiek często wśród początkujących yy, nie brany pod uwagę, mianowicie spodenki kolarskie z wkładką zostały tak zaprojektowane, zostały tak uszyte, że zakłada się je na goły, czysty, pachnący tyłek. Żadnych gaci z Pepco, żadnych falujących tutaj, podwijających się gaciochów. Goła dupa, koniec tematu. Tak ma być i koniec. Nie ma dyskusji. A, i, os- i ostatni element. Opalenizna ma być cięta na żyletkę. Żadnego opalania się. To ma widać być z daleka, że jak wychodzimy na plażę, że to jest kolarska, profesjonalna opalenizna, odcięta żyletką, nogi, rękawki. Koniec tematu.
Zasad jest jeszcze sporo, na pewno wiele ominąłem. Piszcie w komentarzach, yy, jakie jeszcze są zasady panujące. Tych bardziej doświadczonych kolegów zachęcam do dyskusji. Oczywiście temat jest poważny, więc proszę sobie nie żartować. To ma być poważna dyskusja. Młodzi niech się uczą, wchodzą w ten świat, niech trochę lizną wiedzy, niech to będzie merytoryczna, mery, niech to będą merytoryczne treści. Każdy się kiedyś uczył, każdy kiedyś zaczynał, także oła! Trzeba być wyrozumiałym, trzeba szanować bliźniego. Ała, kur... Tyle. Dziękuję za uwagę. Życzę szerokości na szosie, przyczepności. Widzimy się albo się nie widzimy następnym razem. A! Oświetlenie. Trzeba jeździć z oświetleniem cały dzień. Tyle się słyszy o tych wypadkach, że jak ktoś nie ma oświetlenia, to też nieładnie. I to porządne, nie jakiś tam badziew. Siemka.